A swobodne wypowiedzi to ostatnia część naszej debaty. Każdy z kandydatów ma minutę i 30 sekund na podsumowanie i wygłoszenie swojego wystąpienia. Wylosowana kolejność swobodnych wypowiedzi. Pierwszy zaczyna Szymon Hołownia.
Szanowni Państwo, 5 lat temu my, ludzie spoza polityki, poszliśmy, żeby wyjąć pierwsze cegły z muru, którym politycy od 20 lat pracowicie dzielili Polki i Polaków. Potem poszliśmy trzecią drogą i wbiliśmy klin w ten mur. Konstrukcja się zachwiała, a ludzie przez tę dziurę w postaci Sejmflixa nagle zobaczyli siebie nawzajem. A później zakasaliśmy rękawy i zaczęliśmy budować dom. Cegła po cegle. Na moim odcinku idzie dobrze. Włączenie ludzi w stanowienie dobrego prawa, koniec z bezkarnymi wagarami posłów, otwarty Sejm jest domem dla Polek i Polaków. Gdzie indziej bywa różnie, ale do przodu. Od in vitro, przez żłobki, po zasiłki pogrzebowe, obrona cywilna, bezpieczeństwo państwa. Cegła po cegle, chociaż strażnicy tego muru robią absolutnie wszystko, żeby każdy wyłom w nim uzupełnić, żeby go podwyższać i że Polska jest tylko po ich stronie i że to jest ich Polska. Parę złotych, żeby ulżyć ludziom w sprawie składki zdrowotnej, zablokowane, żeby podwyższyć mur między pracującymi na swoim i pracownikami na etacie. W murze otaczającym tłuste koty w państwowych spółkach trudno ruszyć cegły, ale dłubiemy i wydłubiemy. Murek wokół interesów kocurów z banków i od deweloperów też już kruszymy. Cegła po cegle. W niedzielę wielkie święto naszej Polski. Drodzy Państwo, każdy Państwa głos to bezcenna cegła. Możecie zdecydować, czy będziecie chcieli, żeby budować z niej kolejny mur, czy posłużą do tego, żebyśmy zbudowali dom.
Teraz wystąpienie wygłosi pani Magdalena Biejat.
Drodzy Państwo, kiedy jeżdżę po Polsce, mówicie mi bardzo wyraźnie, że te wybory są dla was ważne, że chcecie, żeby wasz głos coś znaczył. I mam dla was ważną wiadomość. Waszego głosu możecie użyć już w tę niedzielę, żeby wytyczyć kierunek, w którym ma iść Polska. Głos na mnie to jasny sygnał, że nie chcecie już półśrodków, że macie dość ciągle tych samych obietnic składanych wam przez centroprawicę, że nie dacie już więcej zapomnieć o tym, że trzeba wreszcie wprowadzić dostępne mieszkania, legalną aborcję, związki partnerskie, dobrze działającą ochronę zdrowia, skrócenie czasu pracy. I że te zmiany po prostu muszą być realizowane tu i teraz, jeszcze w tej kadencji. Głos na mnie to głos na nowe pokolenie lewicy, takiej, która od protestów na ulicach, przez strajki pracownicze, po parlament i rząd zawsze staje po waszej stronie i nie boi się walczyć o wasze prawa. To głos na liderkę, która nie jest od tego, żeby wiecznie wykrzykiwać ciągle te same wzniosłe hasła, ale która zakasuje rękawy i już teraz w trudnej koalicji walczy o ich realizację każdego dnia.
I która nie boi się o tę walkę walczyć, żeby wyszarpać dla was rozwiązanie waszych problemów już tu i teraz, bo wasze życie nie poczeka. Głos na mnie to jest wsparcie na rozwiązywaniu takiej polityki, która jest o rozwiązywaniu waszych problemów. I jeśli chcecie, żeby ona dalej trwała, żebyśmy mieli mandat, żeby w tym rządzie załatwić jeszcze więcej, to 18 maja idźcie do wyborów, zagłosujcie na nową jakość polityki, zagłosujcie na mnie.
Teraz głos zabierze Marek Woch.
Szanowni Państwo, mam 46 lat, urodziłem się na wsi, gmina Kąkolewnica, mam 6 rodzeństwa i pracuję 30 lat. Obecnie jestem przedsiębiorcą i wykładowcą. Zaczynałem swoją przygodę, szanowni Państwo, od hydrauliki. Wiem, co to znaczy ciężka praca i jak ja słyszę tutaj kłótnie dwóch przyjaciół lewicowych, bo do niedawna pan Zandberg z panią Biejat byli w partii Razem, teraz są oddzielnie, bo pani Biejat została senatorem, jest pani wicemarszałkiem i pani mówi, że coś pani może. A z drugiej strony, jak na pytanie pani profesor, to pani powiedziała, że pani nic nie może. Ja dotychczas myślałem, że teraz ja mówię, przepraszam, ja dotychczas myślałem, że tylko pan Szymon Hołownia nic nie może, bo on na każdej debacie mówił. Teraz się okazuje, że koalicja rządząca nic nie może, jeżeli chodzi o prawa pracownicze, przedsiębiorcze, służbę zdrowia, jeżeli chodzi o podatki, Zielony Ład. Proszę państwa, myślałem naprawdę, że jeżeli chodzi o TVP w likwidacji, że to będzie poważna, merytoryczna dyskusja. Ja niczego się nie dowiedziałem, co państwo proponujecie nam jako obywatelom, jako prezydenci przyszli za rok, za dwa, za trzy czy za pięć, gdzie będzie Polska i nasz naród. Proszę państwa, w związku z tym, że jestem jedynym rzecznikiem wykluczonych i poszkodowanych, 50% naszego społeczeństwa nie ma na kogo głosować. Proszę państwa 18 maja na oddanie na mnie głosu.
Czas teraz na swobodną wypowiedź Krzysztofa Stanowskiego.
Muszę powiedzieć, że całkiem fajny teleturniej, jak oni kłamią. Podobało mi się. Poziom nie najwyższy. Jak patrzę na ten poziom, to mam wrażenie, że Aleksander Kwaśniewski wygrałby to w pierwszej turze, mimo że przypominam, że gibał się pijany nad polskimi grobami, więc też miał swoje za uszami. No ale jest jak jest. Ten teleturniej polega głównie na wyłudzaniu, już nie kawalerek, tylko całego Pałacu Prezydenckiego. Wyłudzaniu poprzez obietnice bez pokrycia, obietnice poza kompetencjami prezydenckimi, nawijanie makaronu na uszy. Można wygrać takie wybory elektrownią atomową, pokojem na świecie, benzyną za 5,19, wszystko jedno. Chodzi o to, żebyście oddali głosy, a żeby ktoś inny czerpał z tego profity. No jedno wielkie wyłudzanie. Mimo wszystko warto było przyjść, bo na początku tego programu do uzbierania było 11 milionów, teraz jest 8.
Trzy uzbieraliśmy, to o trzy więcej niż wyniknie z tych wszystkich obiecanek, cecanek, jakie tutaj padły. Muszę jednak przyznać, drodzy Państwo, że Państwa polubiłem, to nasza ostatnia wspólna debata. Więcej się już w ten sposób nie spotkamy. Będę troszeczkę tęsknił, trochę inny świat dla mnie, ale muszę Was zostawić. Zostawiam ten klub dyskusyjny, wracam do pracy jako przedsiębiorca, bo mam wrażenie, że to przedsiębiorcy ten kraj budują, a wy sobie rozmawiacie i nic wielkiego z tego nie wynika. Ale życzę wam powodzenia. Mam nadzieję, że ten, kto wygra, zrobi cokolwiek dobrego dla tego kraju.
Teraz głos zabierze Artur Bartoszewicz.
Kompatrioci, przed wami stoi obywatel. Obywatel, który jest gotowy zostać głową państwa. Szanowni Państwo, słyszeliście slogany, bujdy de facto na resorach, powtarzane przez kandydatów tak zwanych marionetkowych. Partyjne obietnice, kłamstwo, obłuda to sedno programów. Marionetki wystawione przez szefów popisu. Ludzi o mentalności naciągacza. Oszukali już strażaków, rolników, transportowców, pielęgniarki położne, strażników granicznych wojsk, oszukali frankowiczów, czy też pokrzywdzonych przez Amber Gold, Getback czy Skok Wołomin. Oszukali nas wszystkich w ramach afery FOS. Oszukali emerytów, rencistów, osoby z niepełnosprawnościami. Sondaże wyborcze, drodzy Państwo, to kłamstwo i manipulacja. W kampanii media ignorowały mnie przez cały okres i teraz atakują i niszczą moją osobę i moje dobre imię. Jako jedyny kandydat przygotowałem pełny program społeczno-gospodarczy, który umieściłem na stronie 777.org.pl. Podczas wszystkich debat poznaliście mnie. Poznaliście też mojego syna. Kandydatkę na pierwszą damę poznacie w drugiej turze. Jest to zjawiskowa kobieta z silnym i odważnym umysłem, ogromnym dorobkiem naukowym i zawodowym. Dama, na którą Polska i Polacy czekają. Razem pełnić będziemy zaszczytną funkcję i przynosić dumę i godność Polaków. Bądźcie odważni, przecież jesteście inteligentni. Zagłosujcie na Artura Bartoszewicza.
A głos w ramach swobodnej wypowiedzi zabierze teraz Grzegorz Braun.
Rodacy, odzyskajmy niepodległość po to, żeby żyć bezpiecznie i bezpiecznie wychowywać na Polaków nasze dzieci, wnuki. W aktualnym stanie rzeczy to nie będzie możliwe, jeżeli poprowadzą nas na wojnę ukraińską, jeżeli sprowadzą do nas uchodźców, nachodźców, migrantów w ramach reeksportu z Niemiec i całej Unii Europejskiej. Jeżeli dorżną nasze rolnictwo, górnictwo Zielonym Ładem, jeżeli zdezinformują, zdeprawują nasze dzieci tęczowym ładem, jeżeli Niemcy, Żydzi, Anglosasi będą uczyć nasze dzieci historii, w której to Polacy budowali obozy zagłady, polscy naziści, tak mówi dzisiaj pani minister w Warszawie.
Szanowni Państwo, możemy to powstrzymać, możemy żyć jako wolni ludzie, godnie i bezpiecznie. 120 organizacji żydowskich potępia mnie w ostatnich dniach. Banderowcy umieszczają mnie na swoich listach proskrypcyjnych, ale oni nie idą po mnie, idą po was, szanowni państwo, a ja tylko stoję im na drodze.
Czas teraz na swobodną wypowiedź pani profesor Joanna Senyszyn.
Kochani, tak jak wy, chcę ojczyzny niepodzielonej, w której Polak Polakowi nie jest wilkiem. Dość awantur i kłótni. Szanujmy się. Różnice to nie jest powód do nienawiści, pogardy, wyzwisk, wykluczania i szczucia. Bądźmy jednością w różnorodności i wspólnie zbudujmy lepszą przyszłość dla nas wszystkich. 18 maja głosujcie na Polskę, w której nie trzeba się bać ani wojny, ani biedy, w której państwo dba o słuszny interes pracowników, ale i rodziców wychowujących dzieci. Dba o młodzież i seniorów, o kobiety i wszystkie mniejszości. Pomaga rozwijać uczciwe biznesy, a rolników chroni przed konkurencją niezdrowej i tańszej żywności z importu. Głosujcie na sprawdzony życiorys, a nie na zmieniające się w zależności od sondaży CV. A w piątek, przed zapadnięciem zmroku i ciszy wyborczej o godzinie 17 zapraszam na herbatkę ze mną na Placu Zbawiciela w Warszawie od wschodniej strony tęczy. Zapełnijmy plac miłością i radością. Kochani, niech moc będzie z nami. Idziemy do zwycięstwa.
A teraz Karol Nawrocki.
Drogie Polki, drodzy Polacy, tematy zastępcze, fake newsy, półprawdy, a często ordynarne kłamstwa nie mogą zabrać wam poczucia, o czym są najbliższe wybory, które odbędą się w niedzielę. One są o waszym bezpieczeństwie, o bezpieczeństwie waszym, bezpieczeństwie waszych dzieci, ale też waszych wnuków. Będziemy bezpieczni, jeśli w Polsce nie będzie nielegalnych imigrantów. Jeśli doszczelnimy polską wschodnią i zachodnią granicę i będziemy traktować nasze granice jak fortecę państwa polskiego przed tym, co grozi napływem nielegalnych migrantów. Ja to zabezpieczę i będę strażnikiem państwa bezpieczeństwa, będę dążył do jednostronnego wypowiedzenia paktu migracyjnego.
Ale te wybory są także o tym, czy ideologia Zielonego Ładu zniszczy nasze gospodarstwa rolne, nasze lasy, czy obca ideologia wejdzie do polskich szkół, które potrzebują dobrej polskiej nauki, a nie czegoś, co nie jest nasze i nie pochodzi od nas. Musimy w najbliższą niedzielę jasno powiedzieć, że Polska powinna pozostać Polską, ze swoim ponad tysiącletnim dziedzictwem, ze swoimi wartościami, ze swoją tradycją. Ja chcę takiej Polski, głosujcie na taką Polskę.
A teraz w swobodnej wypowiedzi Maciej Maciak.
Proszę Państwa, tych wszystkich smakołyków, które tutaj nam niektórzy kandydaci nagotowali, naprawdę nie będzie. Jesteśmy w fatalnej sytuacji i nie tylko jeżeli chodzi o wojnę, ale i jeżeli chodzi o demokrację. W tej kampanii wyborczej moja osoba nie miała żadnych szans, żeby Państwa przekonać. Żadnych najmniejszych. Te minutowe wypowiedzi tylko w niektórych mediach, bo mająca koncesję ogólnopolską Telewizja Republika odmówiła mi kilkukrotnego udziału w ich debatach, mimo że to jest działalność koncesjonowana. Polsat tu przez pana Witwickiego reprezentowany, taka sama skandaliczna wypowiedź pana Witwickiego odsyła państwa, jak chcecie się czegoś dowiedzieć, do Russia Today. No niestety w Russia Today znacznie częściej podają prawdę niż w Polsacie. To samo w Washington Post. Dlatego ja przestałem oglądać polskie media mainstreamowe, bo to nie ma sensu. Proszę Państwa, ci wszyscy ludzie dużo energii wkładają w intonację, w styl, bo to na nas działa. Bo to na nas działa. Ich wątpliwe talenta żadnych korzyści nam nie przynoszą w kontaktach z innymi czy krajami, czy mocarstwami, czy kapitałem. Weźcie to pod uwagę przy wyborach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, że z tym Russia Today potwierdził pan to, co mówiłem. Adrian Zandberg.
Drodzy Państwo, 20 lat temu Tusk i Kaczyński wzięli nas wszystkich za zakładników. I od 20 lat dość skutecznie wmawiają, że najważniejsza jest ich wojna, a najważniejsza jest ta ich wzajemna nienawiść. A potem przejmują władzę jedni albo drudzy i za każdym razem słyszymy, że nic się nie zmieni, że nie stać nas na więcej, że nadal jesteśmy krajem na dorobku. W tych wyborach są dwie grupy kandydatów. Są kandydaci pobłogosławieni przez Tuska, pobłogosławił pana Hołownię, panią marszałek Biejat i oczywiście pana Trzaskowskiego, który w jego wizji ma wygrać wybory. Są też, jak wiadomo, kandydaci, za których trzyma kciuki Jarosław Kaczyński.
Można w Polsce uprawiać politykę tak, żeby dołączyć do jednego albo drugiego z tych układów. Jest to oczywiście osobiście opłacalne, jest to wygodne, jest to łatwe, tylko wtedy podtrzymuje się całą tę patologię. Pan marszałek Hołownia pytał mnie, co mnie łączy z tym chłopakiem, który 10 lat temu przyszedł do tego studia, żeby powiedzieć, że stać nas na więcej. Bo ja nadal w to wierzę, panie marszałku, i w przeciwieństwie do państwa się w tej sprawie nie poddałem. Wierzę, że inna polityka, polityka w interesie milionów pracowników, a nie w interesie milionerów jest możliwa. Że możemy mieć Polskę, w której ochrona zdrowia działa, a nie taką, w której starsi ludzie umierają w coraz dłuższych kolejkach. Że możemy mieć Polskę, w której mieszkanie jest dostępne dla ludzi, którzy pracują, a nie tylko dla milionerów. Że możemy mieć Polskę bez koryciarstwa i rozkradania majątku publicznego przez tych, którzy akurat sprawują władzę. Drodzy Państwo, 18 maja możemy wysłać Tuska i Kaczyńskiego na emeryturę.
Dziękujemy bardzo.
Najwyższy czas.
Marek Jakubiak teraz zabierze głos.
Tak, proszę Państwa, 18 maja 2025 roku odbędą się wybory, które w naszej historii będą opisywane jako ważne. Jan Olszewski kiedyś powiedział w słynnej nocy, wtedy kiedy jedni liczyli głosy, to on wyszedł na trybunę i powiedział proste słowa. Nie o to idzie, jaka będzie Polska, ale czyja będzie Polska. Świętej pamięci Jan Olszewski nie dostrzegł albo nie docenił, proszę Państwa, sytuacji, ponieważ dziś musimy dopisać do tego zdania jedno: czy w ogóle będzie Polska. A mówię to w pełnym przekonaniem, dlatego że za naszymi plecami dzieją się rzeczy, które w gruncie rzeczy są zrozumiałe. Otóż prasa niemiecka opisuje wszystkie umowy, które będą wdrażane po tych wyborach, bo przed wyborami nie wolno o nich mówić. Mówię tutaj o imigracji, mówię tutaj o różnych dziwnych sytuacjach i powiem Państwu, że niepokój mój budzi fakt, że lekceważenie premiera rządu polskiego w tak ohydny i paskudny sposób jest efektem czy znamieniem, jak będzie traktowało się Polskę po tych właśnie wyborach. Dlatego też stawiam swoją osobę do dyspozycji państwa jako człowiek dojrzały, z sukcesami na swoim koncie, na kandydata Najjaśniejszej Rzeczpospolitej.
I czas na wypowiedź Sławomira Mentzena.
Szanowni Państwo, odpowiadałem dzisiaj na pytania moich kontrkandydatów, odpowiadałem na pytania dziennikarzy. Już jutro o godzinie 15 będzie Mentzen Q&A na żywo, Pasaż Szymborskiej koło Pałacu Kultury Nauki w Warszawie. Możecie mi zadawać pytania, będę odpowiadał na wszystkie wasze pytania. Jeżeli ktoś jest spoza Warszawy, to zapraszam na mój kanał na YouTubie, też będzie można zadać pytanie.
A w tej kampanii odwiedziłem już teraz około 340 polskich miejscowości. Do wyborów odwiedzę wszystkie polskie powiaty, w którym każdym przeprowadzę spotkanie. Pobiłem rekord Andrzeja Dudy z roku 2015 co do liczby spotkań. I dlaczego tyle wysiłku, czasu, pracy, energii wkładam w tą kampanię wyborczą? Dlatego, że tak bardzo mi zależy na tym, żeby wreszcie, w końcu, po tylu latach w Polsce coś się zmieniło, żeby wreszcie najważniejsze dla Polski i Polaków sprawy poszły do przodu. Nie musimy się we wszystkim zgadzać, chyba nie ma dwóch Polaków, którzy zgadzają się ze sobą we wszystkim, ale możemy się zgodzić, że dla wszystkich byłoby bardzo dobrze, gdyby wreszcie udało się rozbić duopol PiSu i Platformy, żeby wreszcie udało się wysłać na emeryturę Tuska i Kaczyńskiego i żeby wreszcie w Polsce było inaczej. Uwierzcie, że to naprawdę jest możliwe. Dlatego 18 maja idźcie wszyscy na wybory, zagłosujcie nad zmianą. Uwierzcie w to, że Polska potrzebuje tej zmiany i tą zmianę da się przeprowadzić. Idźcie na wybory, weźcie swoje rodziny, swoje dzieci, rodziców, dziadków, weźcie swoich sąsiadów. Idźmy wszyscy 18 maja na wybory i dajmy wreszcie Polsce szansę, zmieńmy Polskę.
Teraz Rafał Trzaskowski.
Drodzy Państwo, te wybory są oczywiście o bezpieczeństwie, te wybory są o patriotyzmie gospodarczym, o równości szans, żeby każdy miał szansę dokładnie na takie same usługi publiczne, niezależnie od tego, gdzie się urodził, gdzie mieszka. Ale ostatnio ważne okazało się przypomnienie najważniejszych wartości, którymi powinniśmy się kierować. To solidarność, to empatia, to szacunek i otwarcie na innych, na wszystkich, budowanie wspólnoty ze wszystkimi, którzy chcą rozmawiać o Polsce, no poza oczywiście tymi, którzy myślą tylko i wyłącznie o sobie, a nie o innych. I w tych ostatnich dniach okazało się, jak ważne są wartości takie jak po prostu zwykła ludzka uczciwość, jak przyzwoitość, jak bezinteresowność, dlatego że tak, trzeba pomagać innym, ale w sposób bezinteresowny, jak przejrzystość, ale przede wszystkim jak prawda, dlatego że tej prawdy po prostu polityk nie może się obawiać. Prawda musi zwyciężyć i to jest dzisiaj najważniejsze. No i oczywiście na końcu to, o czym zawsze mówię i o czym nie możemy zapomnieć, a mianowicie nie bądźcie obojętni. Trzeba reagować, jeżeli dzieje się zło. Trzeba reagować, jeżeli słyszymy kłamstwo. I o tym są te wybory. Idźcie do tych wyborów, mobilizacja jest bardzo potrzebna, bo te wybory właśnie o tym są, o uczciwości. Proszę was wszystkich o głos. A to jest ostatnia szansa, propozycja, żeby się zachować w sposób uczciwy. Proszę bardzo, panie Karolu. Niech pan przyjmie, przeczyta pan sobie i zobaczy pan, jak można się zachować w sposób uczciwy.
To było ostatnie wystąpienie w rundzie swobodnych wypowiedzi.
I to był ostatni punkt debaty przedwyborczej kandydatów na prezydenta 2025. Dziękujemy kandydatom za udział w debacie, a Państwu za uwagę. Wybory w najbliższą niedzielę. Zachęcamy Państwa do wzięcia udziału. Dziękujemy za ten wieczór. Dorota Wysocka-Schnepf, Telewizja Polska.
Nie wiemy, czy to była najlepsza debata, ale z pewnością najdłuższa. Dziękuję bardzo. Piotr Witwicki, Polsat News i Interia.
Dla mnie to na pewno było wyjątkowe wydarzenie, bo byłem tutaj po latach, gdy w 2016 roku odszedłem z mediów publicznych po naciskach politycznych i po wpływaniu na treści, które znajdowały się wtedy na antenie i znalazłem w TVN24 możliwość robienia niezależnego dziennikarstwa. Radomir Wit, TVN24 i TVN24+. Do zobaczenia.